Kogo ty wołasz? Kogo ty wołasz? Tu nikogo nie ma. Ty myślisz, że co? Że ja cię tutaj wywiozłam, bo co? To będzie twój ostatni seks w życiu.
Nie można zmienić, kim się jest.
To kim ty jesteś? Podobno dom jest tam, gdzie serce. Mam takie miejsca, gdzie lubię być. Pokażę ci jedno. I to też byłoby okej.
Szczęśliwa?
W sumie człowiek to taka chmura. Ugrałam. Przylatuje sobie i już. Nasze dziecko będzie podobne do ciebie czy do mnie?
Na pewno będzie miało piegi.
Ale gdybym to nie była ja tu obok ciebie, to byłaby jakaś inna.